Mamy drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Konrad Kulanin, zapraszam na OAZA News. siedemnastego października w parafii Świętego Józefa w Gdyni spotkaliśmy się na sześćdziesiątym drugim Wieczorze Modlitwy Młodych pod hasłem Jestem dzieckiem Boga. Była to inauguracja nowego, powakacyjnego sezonu W M M-ów, a jednocześnie doskonała okazja do modlitwy i wspólnego spędzenia czasu. Od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego października w Sychowie odbyła się oaza modlitwy.
Cześć.
Byliśmy... Y...
Hejka.
Byliśmy na omie październikowym w Sychowie.
Tą oazę modlitwy poprowadził ksiądz Zenon Pipka, który dał nam bardzo wiele do myślenia i dzięki niemu to był bardzo, bardzo wręcz owocny czas.
Było mega cool.
Tematem tego omu było narodzić się na nowo, więc wykorzystaliśmy to w pełni. Yy, była naprawdę piękna jesień <laughs> tej jesieni. Nie wiem, co powiedzieć.
To były bardzo trzy owocne dni.
Tak.
Tak, było nas około siedemdziesiąt osób i też ważne jest to, że motywem tych rekolekcji było y, Friends, prawda?
Tak, mogę pokazać.
Bo wszyscy jesteśmy przyjaciółmi, przyjaciółmi Pana Boga. Narodziliśmy się na nowo i wyjeżdżamy z konkretnymi postanowieniami na przyszłe dni, miesiące i lata. Także przyjeżdżajcie na następne, na następny O M październikowy.
Zapraszamy!
I ogólnie omy. Pa!
I było mega cool!
Pa! Było mega cool!
Tydzień później w kościele Świętego Leona Wielkiego w Wejherowie odbyło się wydarzenie Hollywins.
Święty Pier Giorgio Frassati. Człowiek, który zamiast korzystać ze swoich wspaniałych bogactw, wolał spać z biednymi.
Dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w październikowych wydarzeniach i serdecznie zapraszamy na kolejne, między innymi na listopadową studencką oazę modlitwy oraz inne wydarzenia, które odbędą się w tym miesiącu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku OAZA News już za miesiąc. Specjalnie dla Państwa Konrad Kulanin.
Byliśmy... Y...
<laughs>
Spotkałem się, no przepraszam.
Dobra, weź, Max, ogarnij się.
Przepraszam, przepraszam. Jeszcze raz.
Tak.
Tak, było nas około siedemdziesiąt osób, prawie six, seven. Coś z tego z Krzysiu sklei, prawda?
Wiślicki. Ja nie ja.
To ja wiem, wiem.
Krzysiu, weź coś sklej z tego.
Nós é todo um fim de semana.
To by było na tyle. O, i mamy łóżka.
Mamy łóżka?
Zepsute.
A, to tak.
Wow, mamy łóżka, widzieliście o tym, widzowie?
Nie.
No.
Widzowie dali nam Kanadyjki, ale były o dziwo wygodne.
No, może twoja.
No moja tak.
<laughs>
No, także super, polecamy. Nara.
Nara!